Panie dyrektorze, wiemy, że złożył pan rezygnację ze stanowiska. Jakie są tego główne przyczyny? Bo wczoraj nie chciał pan tego komentować, dziś już poznamy takie szczegóły.
Szczegóły są bardzo nieprozaiczne, ale wychodzące trochę poza próg tego szpitala. Przyczyny są polityczne. Polityczne w takim znaczeniu, że polityka ma największy wpływ, bo od polityków tylko zależy od tego, jaki jest kształt ochrony zdrowia, jaki jest poziom finansowania, jakie jest zabezpieczenie kadrowe. Od polityków zależy wszystko i do nich kieruję te słowa i moja rezygnacja jest swojego rodzaju protestem na brak działania polityków lub błędnego działania polityków.
Wielokrotnie rozmawialiśmy na przykład przed wyborami, że oni przyjeżdżali, robili konferencje i potem znikali. To też jeden z powodów, że nie interesowali się.
To znaczy to, że przyjeżdżali i były organizowane konferencje prasowe przed szlabanem i nawet to, że był minister zdrowia wciągnięty w tego rodzaju konferencję prasową tuż przed wyborami i nie znalazł chwili czasu, aby wejść na teren szpitala, żeby przywitać się z pracownikami. To nie jest problem, ponieważ ja rozumiem, politycy głównie żyją dzięki krytyce. To jest ich jak gdyby nerw, ich główna rola, krytykować. Ale jeżeli mam pretensje, to coś innego. Nie o krytykę, bo ona również może być twórcza, ale o to, że nie wsłuchali się w prawdziwe problemy, jakie są nie tylko we Włocławku, ale we wszystkich szpitalach i nie podjęli konstruktywnej dyskusji na Wiejskiej. Tam, gdzie się podejmuje decyzje, które przenoszą się na funkcjonowanie całego organizmu, całej ochrony zdrowia w całej Polsce. Problemy we Włocławku niczym nie odbiegają od tych w Toruniu, w Grudziądzu, w Warszawie czy w setkach szpitali w całej Polsce.
To jeszcze może kończąc ten temat polityków, poseł Borowiak, komentując to wczoraj, mówiła, że ten rząd daje największe środki na służbę zdrowia i dziwi się, że właśnie pan tego nie dostrzega.
Z chęcią zapytałbym panią poseł Borowiak albo przedstawiłbym dokumenty, które są w posiadaniu szpitala, jak ulega finansowanie szpitala we Włocławku. Owszem, jest znaczący wzrost kontraktu na przestrzeni ostatnich 3 lat z Narodowym Funduszem Zdrowia, ale ten wzrost w 90% to są to środki przekazywane na podwyżki pielęgniarek i ratowników. Szpital na bieżącą działalność, na przykład rok do roku, 18 do 19, otrzymał dodatkowo 600 parę tysięcy złotych. To jest gdzieś około 0,5% w stosunku do roku poprzedniego. Są to symboliczne środki, więc mówiąc o wzroście, nie zaprzeczę pani poseł, bo rzeczywiście w liczbach ogólnych jest to znaczny wzrost, natomiast nie ma wzrostu albo jest on symboliczny, jeśli chodzi o bieżące funkcjonowanie.
Przez pana lata tutaj dyrektorowania zaszły istotne zmiany, są modernizowane budynki, obiekty, będą nowe oddziały.
Tak, jest to, uważam, duży sukces. Ja mogę tak to nazwać, nie wiem, czy inni tak to oceniają, <clears throat> ale w szpitalu uległo dużo rzeczy, nastąpiło dużo zmian. Przede wszystkim zostało zakupionych bardzo wiele urządzeń medycznych, chociażby zaczynając od pracowni rezonansu magnetycznego, nowego angiografu, wielu urządzeń do laparoskopii, do aparatów USG, ramię C, karetki i inne. Wartość ogółem sprzętu zakupionego w tym czasie przekroczyła 10 milionów złotych. Jest to dużo i cały czas kolejne projekty są w trakcie realizacji. W związku z tym cały czas szpital będzie doposażany w nowe urządzenia. Ale to jest sprzęt. Drugim elementem bardzo ważnym, początkiem w ogóle było podłączenie szpitala do ciepłowni zewnętrznej. To wygenerowało duże oszczędności w finansach szpitala, bo jest to około 1,5 miliona złotych. Mniejsze koszty w skali roku zostają generowane, ale następnym krokiem i to, co się dzieje, to jest właściwie jak gdyby konsekwencja, tak, podłączenia szpitala do ciepłociągu, do kotłowni, jest powszechna termomodernizacja. I na bazie hasła termomodernizacja zostały przebudowane 3 budynki. Budynek administracyjny, warsztaty, magazyny, budynek numer 12, gdzie Miał powstać wyjściowo oddział geriatryczny. Pomysły dzisiaj są trochę inne. Wszystko zależy od tego, czy fundusz zechce to sfinansować, a poza tym, czy znajdziemy specjalistów niezbędnych do funkcjonowania, ale budynek jest zakończona przebudowa, jest lśniący, piękny i za chwilę przyjedzie sprzęt, który tam będzie wstawiony i pozostanie tylko uruchomienie docelowego oddziału. Również kolejny budynek, budynek numer 7, gdzie niedawno była pulmonologia, gdzie były tak zwane balkony, które były przedmiotem dyskusji nie zawsze merytorycznej, ale balkonów nie ma, natomiast budynek za chwilę też będzie nowoczesny, jest kompleksowo przebudowywany. Prace są na ukończeniu, w sierpniu powinien być zakończenie tej całej budowy i przekazany użytkownikowi tak, aby można było tam też rozpocząć nową działalność w postaci rehabilitacji ogólnoustrojowej, kardiologicznej, rehabilitacji neurologicznej. Także mam nadzieję, że to zafunkcjonuje. Po drugiej stronie szpitala toczy się przebudowa, termomodernizacja kolejnego budynku, budynku numer 6, tam gdzie znajduje się intensywna terapia, kardiologia. Jest to też konsekwencja tych wyjściowych jak gdyby zmian za oknem. Budynek, który widzimy, niedawno hotel, dzisiaj praktycznie on już jest opróżniony. Są jeszcze 3 mieszkania w tej chwili zajmowane, ale jest to tylko końcówka, ponieważ decyzje są już wydane. Ostatni lokatorzy, myślę, że do końca lipca powinni być wyprowadzeni. Jest w trakcie rozstrzygania przetarg na przebudowę tego budynku pod potrzeby zakładu opiekuńczo-leczniczego. Są środki unijne w wysokości 4 milionów. Owszem, dofinansowanie ze strony samorządu województwa musi być, bo za 4 miliony nie uda się tego zrobić, ale są nie tylko deklaracje, ale i gwarancje ze strony marszałka, że te środki na pokrycie tej inwestycji będą. I ostatnia sprawa, ta główna przebudowa, która już dotyczy tej reszty głównej części szpitala. Na ukończeniu jest projekt obejmujący swoim zakresem cały szpital. To nie jest tylko budowa jednego pawilonu, ale przebudowa i modernizacja wszystkich pozostałych pawilonów, które jeszcze nie zostały przebudowane. <clears throat> Więc jeżeli wykonawca dokumentacji technicznej uzyska pozwolenie na budowę we wrześniu, będzie można ogłaszać przetarg na realizację tego zadania, na wybór wykonawcy i koniec pierwszego kwartału czy w połowie przyszłego roku powinien firma która będzie wybrana, wejść na plac budowy i rozpocząć tą ostatnią, bardzo ważną inwestycję.
To już tak na zakończenie, kto teraz będzie kierował placówką, jakie są pana plany?
Decyzją marszałka funkcję do czasu wyłonienia w drodze konkursu osoby kierującej przejęła pani dyrektor Karolina Welka, która dotychczas była moim zastępcą.